Serdecznie na rozpoczęciu kampanii Koalicji Obywatelskiej w wyborach samorządowych. Wraz z nami są zaproszeni goście. Dzisiaj jesteśmy w Bielawie, za godzinę będziemy w Dzierżoniowie. Wraz z nami są wszyscy kandydaci, ale w sposób szczególny chciałem przywitać tych, którzy będą wspierali naszych kandydatów. Jest to pani posłanka, wicemarszałek Sejmu, pani Monika Wielichowska. Przywitajmy ją brawami. Jak również pan poseł Michał Jaros, przewodniczący naszego regionu Dolnośląskiej Platformy Obywatelskiej. Jak Państwo widzicie, za nami silna, zwarta ekipa, która wie, czego oczekują od niej mieszkańcy, potrafiąca poprzez swoje wcześniejsze doświadczenia pokazać, że są to ludzie warci poparcia, dlatego trzymam za nich kciuki, a myślę, że wszyscy ci, którzy do nas dojechali, również wesprą nas dobrym słowem. W ten sposób oddaję głos pani wicemarszałek Monice Wielichowskiej.
Dzień dobry Państwu. Tak się złożył kalendarz wyborczy, że mamy bardzo gęsto, jeśli chodzi o kampanię wyborcze, wyborcze. Tuż po kampanii wyborczej i wyborach do parlamentu już jesteśmy w kampanii samorząda-, samorządowej. Za mną stoją kandydatki i kandydaci z Bielawy, z powiatu dzierżoniowskiego, którzy będą zmagać się w tych potyczkach do rad, do Rady Miasta czy do Rady Powiatu. Drodzy Państwo, jestem przekonana, że wszyscy będą, jeśli dacie im szansę, będą podejmować mądre, odważne i odpowiedzia-, odpowiedzialne decyzje. Takie decyzje, które będą budować ziemię bielawską, ziemię dzierżoniowską, nasz Dolny Śląsk. Także wszystkim życzę powodzenia, trzymam kciuki i będę wspierać na każdym kroku kampanii wyborczej. Także życzę wszystkim Państwu powodzenia.
Teraz o zabranie głosu poproszę pana posła Michała Jarosa, przewodniczącego Platformy Obywatelskiej Dolny Śląsk.
Dzień dobry, szanowni państwo, kontynuujemy zwycięską drużynę Koalicji Obywatelskiej. Ta zwycięska drużyna zwyciężyła na Dolnym Śląsku. Wygraliśmy na Dolnym Śląsku. Ale to nie koniec, szanowni państwo. Na Dolnym Śląsku rządzi koalicja bezpartyjnych samorządowców i PiSu. Przejęli sejmik, zabrali nam Dolny Śląsk. Czas to skończyć. Czas na to, żeby na Dolnym Śląsku rządzili ludzie, którzy ten Dolny Śląsk rozwijali, którzy ten Dolny Śląsk mają w sercach, którzy o ten Dolny Śląsk dbają. I dzisiaj jesteśmy tutaj, w Bielawie, w powiecie dzierżoniowskim, Ze zwycięską drużyną, która idzie do miasta Bielawy, która kandyduje do powiatu dzierżoniowskiego. To są kandydatki i kandydaci Koalicji Obywatelskiej. Za, wielu, za wieloma z nich stoją doświadczenia, życiorys, który pretenduje ich do tego, żeby zasiadali i reprezentowali mieszkanki i mieszkańców Bielawy, powiatu dzierżoniowskiego. Jest tu też ze mną kandydat do sejmiku, były wojewoda, były poseł Tomasz Smolarz. Proszę też serdecznie o poparcie dla jego kandydatury, dla naszych kandydatek i kandydatów z powiatu dzierżoniowskiego. Tu w Bielawie również, do gminy potrzebujemy silnej reprezentacji. My jako partia rządząca, jako Koalicja Obywatelska i Platforma Obywatelska wiemy, że ten Dolny Śląsk jest dla nas istotny i my jesteśmy w stanie tutaj wspierać z tej pozycji rządowej rozwój Bielawy, rozwój powiatu dzierżoniowskiego. My nie jesteśmy skądś, my jesteśmy stąd. My tutaj żyjemy, my chodzimy tymi samymi ulicami, my oddychamy tym samym powietrzem, my znamy problemy, które są do rozwiązania. Mamy też pomysł na Dolny Śląsk, mamy też pomysł na powiat dzierżoniowski, mamy też pomysł na Bielawę. Zaufajcie kandydatom, kandydatkom Koalicji Obywatelskiej. My ze wsparciem rządowym gwarantujemy rozwój Bielawy, rozwój powiatu dzierżoniowskiego i rozwój Dolnego Śląska. Zagłosujcie na kandydatki i kandydatów Koalicji Obywatelskiej w tych wyborach. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, mamy przedstawicieli, no tak jak już pan przewodniczący wspomniał, do sejmiku, ale wraz z nami mieszkanka Bielawy, pani Grażyna Smolińska, również kandydująca z list Koalicji Obywatelskiej do Sejmiku Dolnośląskiego jest i również będzie podpisywała ten dokument, który jest za mną. O tym dokumencie i podpisy pod nią złożą dwaj przedstawiciele tworzący listy bielawskie, pan Rafał Kuśmierek i pan Zbigniew Glanowski, których teraz zapraszam do zabrania głosu i podpisania dokumentu.
Dziękuję pani przewodniczący, dziękuję pani marszałek za tak ciepłe słowa, które padły w naszym kierunku, zachęcające nas oczywiście tylko i wyłącznie do walki i bóju o to, żeby Koalicja Obywatelska odniosła w Bielawie sukces. Proszę Państwa, mamy przygotowane dla Bielawy cztery tezy programowe, które dzisiaj przedstawimy punktowo. Natomiast, natomiast yy, całe rozwinięcie tez jest zawarte na tej oto tu yy, tablicy. I teraz pozwolę sobie odczytać yy, pierwszą, pierwszą z nich. Pierwsza teza. Bielawa miastem dobrze zarządzanym i obywatelskim, atrakcyjnym do mieszkania i zamieszkania. Rozwinięcie tej tezy, jak już wspomniałem wcześniej, jest na tej tablicy. I teza druga dla Bielawy, teza programowa numer dwa. Bielawa miastem bezpiecznym, ekologicznym i czystym. Kolejne dwie tezy przedstawi Zbigniew Glanowski.
Więc mamy kolejne dwie tezy, wydaje się, że bardzo ważne. Mianowicie jest to teza trzecia, Bielawa miastem sprzyjającym rozwojowi aktywności na każdym poziomie wiekowym. Nasza oferta skierowana jest i do ludzi młodych, i do ludzi starszych, przedsiębiorczych. Mamy dla wszystkich w naszym programie coś wartościowego, wartego polecenia. I czwarta teza, Bielawa miastem sprzyjającym przedsiębiorcom i wykorzystującym ich potencjał. Gwarantujemy Państwu, że jeżeli dostaniemy kredyt zaufania, wszystkie te tezy i szczegóły, o których mówił kolega, zostaną Państwu zaprezentowane, skonsultowane z Państwem, a potem przez nas deklarujemy się, zostaną one zrealizowane. Zobowiązujemy się do tego w imieniu własnym, w imieniu naszych koleżanek, kandydatek i kolegów kandydatów. Dziękuję bardzo.
Zapraszam panów do podpisania teraz tego dokumentu. Tylko pojedynczo, bo nawet bo was nie będzie widać, panowie. Szanowni Państwo, za chwilę te wszystkie tezy już na spokojnie podpiszą pozostali kandydaci, a w tej chwili będziemy chcieli sobie jeszcze zrobić wspólne zdjęcie i w ten sposób zakończyć to pierwsze spotkanie z Wami, ale to nie jest ostatnie, ponieważ kandydaci obiecali, że będą spotykali się w różnych miejscach, w różny, przy różnych okazjach z mieszkańcami, aby rozmawiać dokładnie o tych tezach, o tym, co chcą zmienić w mieście Bielawa, czym chcą Bielawę promować dalej. Ja już też dzisiaj zapowiadam, że piętnastego marca będziemy mieli po południu konwencję wyborczą naszą Koalicji Obywatelskiej, w związku z tym przez ten czas można się z nimi kontaktować po to, żeby w trakcie dyskusji pytać o jakieś szczegóły. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy przybyli na dzisiejsze spotkanie. Dziękuję mediom, bo poprzez Państwa jesteśmy w stanie docierać do wszystkich pozostałych osób. Życzę wszystkim kandydatom wszystkiego, co najlepsze. Trzymam za Was kciuki. Wszystkiego dobrego.